Dzisiaj trzydziesty odcinek serii Crypto Newsflash, więc malutki jubileusz z lekkim opóźnieniem, bo w okolicach godziny trzynastej zaczynamy kolejny odcinek Crypto News Flasha, a więc najszybsze w Polsce wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain. Zaczynamy. Dzisiaj jak zwykle dziesięć newsów ze świata kryptowalut, technologii blockchain, DeFi, N F T-ków i tego, ty-, tego typu rzeczy. Ja się nazywam Mike Satoshi, chociaż Satoshi to nie od Satoshiego Nakamoto, tylko od krajników, którymi kiedyś się zajmowałem. I zac-, zaczynamy ten najnowszy odcinek. Przechodzimy sobie do strony. Zegar wystartował. Słuchajcie, Coca-Cola uruchomiła kolekcję N F T-ków na sieci Polygon, czyli można sobie kupić wirtualną butelkę, tak to wygląda. No lepsze to na pewno niż te miśki. Także takie informacje, oczywiście to jest źródło Polygon Studios. E, możecie sobie, zobaczcie, pierwsze tego rodzaju e, kolekcja, aby świętować Międzynarodowy Dzień Przyjaźni. Mi się wydaje, że jak się świętuje Międzynarodowy Dzień Przyjaźni, to się z przyjacielem na piwo wychodzi, no ale Coca-Cola wybrała sobie wirtualne butelki. <clears throat> Oczywiście kolejne źródło przychodów. E, słuchajcie, C M E Group uruchamia kry-, kontrakty terminowe na kryptowaluty w euro. Także chcą oni uruchamić, e, futuresy, tak, na Bitcoina i na Ethereum w euro. Oczywiście wcześniej odpalili mikro futuresy. Kryptowaluty denominowane w euro są drugimi najwyżej handlowanymi fiatami za dolarem amerykańskim. No i teraz umo-, mają umożliwić inwestorom zabezpieczenie pozycji gotówkowych w cyfrowej walucie e, i kontrakty terminowe stały się bardziej popularne wśród burzliwych rynków kryptowalut. Także kiedyś mówiono o tym, że C M E czy tam C B O E, jak odpalili futuresy, to się rynek załamał w siedemnastym roku. A teraz zobaczcie, <clears throat> najnowsze produkty będą miały wielkość pięciu bitcoinów i pięćdziesięciu etherów na kontrakt. Taka będzie wielkość kontraktu. E, oczywiście będą używali C M E C F Bitcoin Euro Reference Rate, a także C M R, e, C M E C F Euro, e, Ether Euro Reference Rate. Takich będą tutaj wskaźników używać i ma to wystartować dwudziestego dziewiątego sierpnia. Oczywiście musi zatwierdzić to regulator. Nie wiem, czy to ESMA się tym, czy E M E A, to nie, to region E M E A, a ESMA chyba się tym będzie zajmować. Zobaczymy. Przechodzimy dalej. Vitalik Buterin wypowiada się, e, wypowiada się na temat drugiej warstwy skalowania i mówi o tym, że <clears throat> uczyni to płatnościami krypto. E, to, że płatności krypto po raz kolejny będą miały sens. No cóż, słynna wypowiedź Vitalika, <clears throat> słynna wypowiedź Vitalika.
E, I można powiedzieć, że jest trylemat, tak, prędkość, decentralizacja i tak dalej. Można sobie o tym trylemacie blockchainowym po ten. Są tacy, którzy twierdzą, że wszystko da się na warstwie pierwszej zrobić. Oczywiście, tu trzeba jasno też powiedzieć, z punktu widzenia technologii, jeżeli jesteś dostatecznie potężną firmą, to możesz teoretycznie mieć odpowiednio szybkie łącze internetowe, odpowiednio dużą przestrzeń, tylko pytanie, jakie będą tego koszty. Pomijam już kwestie cenzury i tak dalej. No i teraz oczywiście <clears throat> mówię o tym, że tutaj jest trwa ciężka praca, roll-upy, takie jak Optimism i tak dalej, skanowanie drugiej warstwy. Dzisiaj z roll-upami transakcje są pomiędzy dwadzieścia pięć a czasami dziesięć centów. I oczywiście przejście na może spowodować, że spadnie do pięciu centów, a może nawet dwóch centów. Przechodzimy sobie dalej. Słuchajcie, Bitcoin ze zniżką, tak twierdzi starszy analityk Bloomberga. Oczywiście to jest Mike McGlone i mówi o tym, że mamy zniżkę na Bitcoinie. Do analizy Bitcoina sobie za chwilę przejdziemy, tylko szybkie spojrzenie na wachlarz Satoszowa, który tutaj wykosił shorterów po raz kolejny. Także McGlone uważa, że Bitcoin jest przeceniony. <clears throat> No i teraz w lipcu Bitcoin przełamał najniższe, najniższą cenę przeciwko studniowej średniej kroczącej. Tutaj też z tego, co się orientuję, to chyba Piotr Rataj, chyba Bart Simpson Hodler. Nie, to będzie jako Piotr Rataj, tak? Piotr Rataj. Gdzie? O, jest. Wrzucił chyba taką informację też, informację też, analizę gdzieś tu widziałem, o tutaj zobaczcie, wybicie tej czarnej linii oraz E M A dwadzieścia czerwona otworzy na bull market, przebicie E M A pięćdziesiąt utwierdzi mnie w tym już na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Także tu macie, zobaczcie, rozrysowane. Nie, nie widzę tutaj, zobaczmy, czy jest jakaś skala, czyli tak teoretycznie gdzieś tam koło trzydziestu tysięcy, czyli właściwie to samo, e, to samo, co ja chyba miałem narysowane też tutaj. To samo, co ja miałem narysowane chyba też tutaj. Wejdźmy sobie na dniówki, to później analizę będziemy robić sobie na dniówkach. E, tak, tutaj też narysowałem trzydzieści tysięcy i ten kanał, w którym Bitcoin bardzo krótko chodził. No ale zobaczcie, no jakby nie patrzeć, po wybiciu dołka powoli, powoli wchodzimy do góry. Jeżeli tu będzie wyżej jak trzydzieści, dwadzieścia cztery siedemset, jak przebijemy dwadzieścia pięć, to może być ciekawie. No zobaczymy. Także Bitcoin z zniżką. Vitalik Buterin, walidatorzy Proof of Work przechodząc do Ethereum Classic nie zakłócą procesu fuzji. Czyli uważacie, uważa, że przeniesienie górników z Ethereum do Ethereum Classic nie stanowi zagrożenia dla nadchodzącej fuzji i ma nadzieję, że ludzie nie stracą. Aha, ma nadzieję! No, a nadzieja wiadomo kogo jest matką. Także drugi raz Vitalik. I oczywiście zbliża się fuzja, będzie Proof of Stake, będzie bomba trudności, czyli już nie będzie kopania od Proof of Work.
No cóż, a Ethereum Classic idzie swoją drogą. Tu krótka historia, gdy D A O zostało zhakowane na trzy i sześć dziesiątych miliona dolarów, Ethereum cofnęło transakcję i od tamtego czasu rozpoczął się poziom. Ethereum Classic to jest oryginalny łańcuch Ethereum, o czym mówiłem już wielokrotnie. A C E O Tesli, słuchajcie, Elon Musk twierdzi, że już szczyt inflacji mieliśmy, ale będziemy mieli recesję trwającą osiemnaście miesięcy. Także wierzy, że szczyt inf-, szczyt inflacji jest już za nami, więc ale teraz przed nami jeszcze recesja osiemnastomiesięczna. Takie oczywiście, takie oczywiście informacje. Tutaj podzielił się swoim spojrzeniem na corocznym spotkaniu udziałowców Tesli w czwartek, że osiemnaście miesięcy recesji. A ilość bitcoinowych bitomatów, właściwie A T M-ów zainstalowanych na świecie przekroczyła trzydzieści dziewięć tysięcy, bo u nich to się nazywało albo B T M, albo Bitcoin A T M, u nas to po prostu jest bitomat. No, więc trzydzieści dziewięć tysięcy. Jeżeli chcecie sobie śledzić, e, śledzić sobie bitomaty, to jest taka strona jak coin A T M radar kropka com, jest to na stronie Kryptonarodu i tutaj macie poszczególne lokalizacje. Oczywiście większość bitomatów jest w Stanach Zjednoczonych, później długo, długo nic jest Kanada, później znowu długo, długo nic, Hiszpania, Salwador i Polska na piątym miejscu, jeśli chodzi o ilość bitomatów. Ach, gdyby nasze władze były bardziej kryptoprzychylne, co by to było? Ile to by kasy płynęło do budżetu? Nie wiem, czy słyszeliście, że chcą podatek od zysków kapitałowych robić progresywny. Także trzydzieści dziewięć tysięcy jedenaście bitomatów zainstalowanych w siedemdziesięciu siedmiu krajach. Rośnie ilość bitomatów. Ale pamiętajcie, Kregu to pozamiata wszystko. Ethereum świeci pustkami, opłaty za gaz i spalanie E T H szorują po dnie. No to też szybko, czyżby nie było ruchu, szybko spojrzenie na gas tracker. pięć gwei, także faktycznie dziewiętnaście centów. Proszę, nawet swap na Uniswapie kosztuje dolar sześćdziesiąt trzy, już nie sto sześćdziesiąt trzy dolary. Na Bitcoinie to samo, specjalnie za bardzo ruchu nie ma. Także świeci to wszystko, świeci to wszystko pustkami. Jeżeli macie jakieś claimowanie tokenów czy coś takiego, coś chcecie swapy dokonywać, korzystać z bridge'y, to teraz jest dobry moment. A słuchajcie, armia Shiba Inu twierdzi, że Ryoshi jest twórcą nowego coina, który nazywa się Dejitaru Tsuka, czyli Suka, najkrócej mówiąc. Także kolejny e, seria kryp, e, takich tajemniczych wiadomości wysyłanych przez Ryoshi. Gość stworzył Shiba Inu, ściągnął z tego pewnie kupę kasy, no i teraz tworzy kolejnego gówno coina, który nazywa się Dejitaru Tsuka. Nie wiem, mnie takie gówna nie interesują. Przechodząc sobie dalej, o tym był oczywiście research na moim kanale. Near Protocol ogłasza nowe wytyczne dotyczące bezpieczeństwa. Ujawniono, że wykryto błąd, który w czerwcu wysyłał poufne dane użytkowników do strony trzeciej. Ale zostało już to na, naprawione i rzekomo wszystko już jest ok. Także zobaczcie na wallet near kropka org. Powiem Wam szczerze, przechodząc do krótkiego, krótkiej analizy rynku, nie wiem, jaki idiota, jakim trzeba być debilem lub podstawionym człowiekiem, żeby w, pro, w wallecie Zaprogramować funkcję wysyłania naszych seedów czy czegokolwiek do jakichś zewnętrznych serwisów. Dominacja Bitcoina nam tutaj troszeczkę odbija, ale przez ostatnie dni cały czas spada. E T H ciągnie, X R P troszkę mniej, C R O, tak jak wszystko, cały rynek, właściwie Waves to płasko. Zobaczmy jeszcze jak świnia. Świnia nawet, zobaczcie, takie piki, świńskie piki, świn, świńskie piki są, także można sobie ustawiać sprzedaż na takich świńskich pikach. Waluty tradycyjne, euro U S D jeden zero jeden, złotówka nam troszeczkę się odbudowuje i do euro, i do funta, i wcześniej było do dolara. Dixie znowu wzrasta. Złoto, proszę bardzo, po serii wzrostów wyhamowało, srebro już zaczyna troszeczkę w dół jechać, miedź to właściwie taki boczniak. I jeszcze zobaczmy ropę naftową. Ropa naftowa tanieje dziewięćdziesiąt trzy i trzy za baryłkę ropy. Nasdaq pnie się do góry. Ostatnie spadki z, aż od kwietnia tego roku zostały odbudowane, czyli nadzieja na rynku powraca. Google, Google tutaj zawraciło, ale cały czas zielone świeczki. Apple pnie się do góry, proszę ciągnie. Ten Czoflix to już tak niespecjalnie. Nvidia też odbudowała straty od czerwca. No i jeszcze na końcu Twitter. Twitter, proszę bardzo, ale tu jeszcze brakuje. I Tesla. Tesla zaczyna zawracać, także chyba nie ma tak rewelacyjnych wyników. Przechodzimy sobie do podsumowania. Wczoraj była kolejna kryptowalutowa niedziela z Mike'iem. Kto przegapił, ma szansę nadrobić. Różne fajne rzeczy. Był nowy gość. Nowym gościem był Krypto Anonim. E, fajna rozmowa, górnik, a jednocześnie człowiek, który wiadomości robi krypto. Także zapraszam do oglądania. E, trwa między, między innymi licytacja srebrnej monety na dzieciaki. Za chwilę coś jeszcze wrzucę. Dzisiaj newsów nie ma. Dzisiaj akurat mam czas z rodziną, także nie będzie mnie wieczorem, ale jutro powracamy w odcinkach wiadomości. Witam oczywiście nowych wspierających kanału. Wczoraj przez YouTube dwie osoby doszły, także bardzo serdecznie Wam dziękuję. Komu się podobało, łapa w górę. I tyle w tym odcinku. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!